The truth is running in our blood. The answers are lying here within.
Siemanko, ludziska, tu Minecraft, jak niestety musimy z mojego aparatu nagrywać, bo na mój niestety Windows Phone nie ma no programu do nagrywania, a miałem nagrywać właśnie gry z telefonu, bo z komputera tu nie mam, no jak. Chociaż intro też będzie, bo mam na telefonie pobrane z YouTube. Jesteśmy teraz w mojej kotłowni. W mojej kotłowni, no dobra, mojej rodziny kotłowni. Nie wiem, czy nie... Dobra. Jak ja to będę trzymał kamerę i grał. Mamy tu ninja. O, jakie rozmazane być na kamerze. Jakoś ludzie to spróbuję poprawić, ale dobra. Dostałem head start z Facebook Gifta. Wcześniej. Bo ja mam przez Facebooka zalogowaną tą grę. Widzę, że to jest bardzo rozmazane, ale dobra, spróbujemy jakoś... Spróbuję jakoś to nagrać. No, zagapiłem się na kamerę. Gramy. To teraz już nie patrzę na kamerę. Dobra, teraz popatrzyłem, bo musiałem zobaczyć, jak się nagrywa. Będę musiał to jakoś ludzie poprawić, bo jest brzydkie jak nie wiem. Niestety moje palce widać, ale ja bym zagrybię, jak moje palce widać. Tak jak ugryzę go na odcinkach ludzie. Po prostu. Będę musiał jakąś chyba... Ludzie, nie. Kamerę muszę trzymać tą ręką, bo prawą lepiej mi się gra. Water. Ludzie, to będzie brzydki odcinek, ale spróbuję coś w drugim odcinku ogarnąć, żeby było ładniej. Drugi to nie jest Subway Surfers, bo to nie tylko ta gra będzie. Będą różne gry. dwanaście minut w ogóle tylko mogę nagrywać, muszę patrzeć, bo tyle jest miejsca na kamerze. Miejmy nadzieję, że nie wbije mi. Ludzie nagrywałem już dla was, a mi babcia wbiła, jak kończyłem nagrywanie. Miejmy nadzieję, że tutaj się tak nie stanie. Nie wiem, jak się nagrywa.
Nie patrzcie na kamerę, bo zginę. Ludzie, wiem, mówię sam do siebie, ale musiałem. Tak, nie patrzcie na kamerę, bo ci się coś stanie. Hop. Hop. Nie wiem, jak się nagrywa. Musiałem... O nie, musiałem zobaczyć. Jak będzie fail, to zobaczyć. Hop, biegniemy. Czasami w ogóle mi się ścina telefon, ale jak jest tylko przeciążenie. Naładowałem go dopiero. Co to było, ludzie? Mogłem przecież dać ten. Tylko mnie nadzieję, że moich nóg nie będzie widać. Hop. Razy dwa punkty. Mam deski pełno. W ogóle czterdzieści jeden. Mówię pewnie tak. C, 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 C. Mówi się ty, z. Ale dobra. Dobrze, miałem dechę. Spróbuję coś ogarnąć na kamerze, jak będzie brzydkie, niestety ludzie, przepraszam was. Spróbuję coś ogarnąć wtedy w drugim odcinku. Bo mnie to już denerwuje, że tak długo nie nagrywam i chciałem was bardzo przeprosić. I bo szkoda, że mam tylko pięciu widzów. Nikt mnie nie ogląda, ale bardzo bym was prosił. Oglądnijcie. Oglądnijcie. Lubię. Lubię, jak mnie oglądacie widzowie. Bardzo was lubię i zrypałem. pięć minut filmu. Nie, to będzie za krótkie, ale tak tak jeszcze. Muszę zmienić rękę, wrócić. O, tak będzie lepiej. Według mnie. Jeśli na, na żeby poprawić to nie ogarnę, to będzie takie brzydkie. Kurde, w dupę. Nagram, nie wiem, z dziesięć minut, bo dwanaście minut mogę nagrywać, nagram tak z dziesięć minut. Odcinek się będzie nazywał Super Fail.
Mój palec więcej widać, ale tu nie skupiamy się na grze, tu skupiamy się... Nie wiem, czy jest w ogóle głośny. Nie wiem, czy coś będzie słychać. Tu skupiamy się po prostu, żeby grać o pudełko. Odcinek super fail. Jeszcze czterdzieści, żeby odblokować fresa. Nie patrzę na kamerę, mój palec no zasłaniasz. Ale dobra. Co mam tutaj ten aparat, bo aparat to ja dostałem na komunię, mogę wam powiedzieć widzowie. Bo was bardzo lubię, kocham was, uwielbiam wręcz. Jak będę miał dużo bardzo widzów, bardzo was proszę o to, to zrobimy konkurs. A! I w nim będę mógł wam... I w konkursie oczywiście dostaniecie, jak już będę otwierał koszulki z mojego no- nowego sklepu, kurde. Znaczy z pierwszego sklepu. Bo to będzie sklep na spółę, mój i W P Mówiego. W P Mówi, yy, bardzo wam polecam go subskrybować, on jest W P Mówi jest fajny, subskrybujcie go. Polecam wam. Później otworzymy sklep z koszulkami, mój i jego. Aj, aj, aj. siedem minut, dobra. Ludzie, to by było na tyle, tylko czekajcie, jeszcze otworzę skrzynkę. Deski dwie. Poprawię coś z tym wyglądem. Nie wiem, czemu takie brzydkie. Jest oddalone. No, już mocno jak do gorąca. Dobra. Ludzie, będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Siema!